Czy masz już pomysł na pierwsze dni majówki dla siebie i swojego motocykla? Jeśli nie, to przyjedź do Grabina. Tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, odsyłam do moich dwóch ostatnich filmików, w których stosuję zaproszenie na spotkanie yy, miłośników motocykli sto dwadzieścia pięć i nie, tyk-, i nie tylko, wszelkich jednośladów, mniejszych, większych. Grabin dwudziestego dziewiątego kwietnia, zapraszam. No ci, którzy już to zaproszenie widzieli i są zdecydowani, to nic, tylko powiedzieć Wam do zobaczenia w Grabinie. A ci, którzy są jeszcze niezdecydowani, wahają się, no cóż, przyjedźcie. Najważniejsze jest zrobić ten pierwszy krok, zdecydować się. Jak mam nadzieję widać, Zontes gotowy na spotkanie w Grabinie. Tak samo myślę i mam nadzieję, że Wasze maszyny również przygotowane na sezon i chętne, żeby dowieźć Was do Grabina dwudziestego dziewiątego kwietnia, sobota. Zapraszam. To, że zapowiedziałem, że atrakcją tego spotkania będzie brak atrakcji, to właśnie może jest ta największa atrakcja. Yy, szykuje się jedna mała niespodzianka. Mam nadzieję, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik. No i cóż, pozostaje mi tylko życzyć sobie, Wam, yy, pogody, dobrej temperatury. Przyjeżdżajcie do Grabina. Yy, mam nadzieję, że te dwanaście osób, które się zdeklarowało tam w różnym stopniu gotowości, yy, zrobi się z tego dwa lub trzy razy więcej. I z tą nadzieją żegnam się z Wami. Do zobaczenia w Grabinie.